Witam serdecznie. Kanał Gazetki Sklepowe to idealne źródło informacji o najnowszych produktach, codziennych promocjach i nowościach w sklepach. Tutaj możesz śledzić aktualne oferty, porównywać ceny i być na bieżąco z najświeższymi okazjami. To doskonały sposób na oszczędzenie pieniędzy i zrobienie świadomych zakupów. Ciesz się codziennymi promocjami i odkrywaj nowe produkty, dzięki którym Twoje zakupy będą jeszcze bardziej satysfakcjonujące. Subskrybuj już dziś, aby nie przegapić żadnej atrakcyjnej oferty.
Kroki prowadzą mnie tam, gdzie czeka świat. Na półkach tyle barw, tysiące małych szans. Codzienność w pudełkach, ukryta wśród stron, a każdy zakątek niesie nowy ton. To miejsce pełne drobiazgów i snów, gdzie zwykły dzień zmienia prosty swój ruch. Wystarczy spojrzeć, by odkryć ten blask i znaleźć chwilę, co łączy nas. W Action świat ma kolory dni, od małych rzeczy aż po marzenia w nich. Wśród prostych chwil ukryty jest czar, co daje radość i budzi nasz świat.
Czasem w zakamarkach czeka nowy dar. Niespodzianką staje się codzienny plan. Odnajduję drobiazgi, co w sercu grają wciąż. Jakby zakupy były piosenką mą.
I każdy kąt ma swój własny rytm. Z drobiazgów prostych powstaje film, a wśród regałów odnajdziesz swój ślad. Co mała podróż, co sens nam da. W Action świat ma kolory dni, od małych rzeczy aż po marzenia w nich. Wśród prostych chwil ukryty jest czar, co daje radość i budzi nasz świat.
Nie trzeba wiele, by odnaleźć tu radość schowaną w codzienności nut.
Kiedy spoglądam, widzę, że wciąż małe zakupy znaczą tak dużo.
W Action świat ma kolory dni, od małych rzeczy aż po marzenia w nich. Każdy moment w sercu zostaje nam. To właśnie tutaj odnajduję czas.